Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem ciężkości w nogach lub z opuchniętymi dłońmi, które nawet utrudniają trzymanie filiżanki? A co gorsza, razem z tym stawy wydają się coraz słabsze, jakby każdy ruch był wyzwaniem. To nie jest tylko dyskomfort, to ciało proszące o pomoc. Ale istnieje proste i naturalne rozwiązanie, które może odmienić twoje życie w zaledwie siedem dni. Potężny napój, który zwalcza opuchliznę i wzmacnia stawy, przywracając lekkość i swobodę ruchu w codziennym życiu. I właśnie o nim dzisiaj opowiem. Dlatego już teraz zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych treści, ponieważ ta wskazówka może być pierwszym krokiem, by znów żyć pełnią energii i wolności. Pierwszym krokiem do rozwiązania lub zapobiegania problemowi opuchlizny i słabości stawów jest zrozumienie cichego wroga, który działa w twoim ciele. Często ludzie myślą, że opuchlizna to tylko kwestia estetyczna, drobna niedogodność wpływająca na wygląd nóg, dłoni czy twarzy. W rzeczywistości jest to znacznie więcej. To sygnał, że ciało jest w nierównowadze. Gdy dochodzi do zatrzymania wody, organizm gromadzi jej nadmiar w tkankach, tworząc uczucie ciężkości i dyskomfortu, które może rozprzestrzeniać się na nogi, kostki, a nawet dłonie, utrudniając wykonywanie prostych czynności. Proces ten, w połączeniu z nadmiernym spożyciem soli i przetworzonej żywności, jeszcze bardziej zwiększa objętość krążących w organizmie płynów i obciąża różne funkcje życiowe. Równocześnie działa inny czynnik – ciche stany zapalne. Nie pojawiają się one od razu w wyraźny sposób, ale stopniowo instalują się w organizmie, szkodząc stawom. Skutkiem jest uczucie sztywności, bólu i utraty siły, które szczególnie odczuwalne są w kolanach, biodrach, kręgosłupie, a nawet dłoniach. Małe ruchy, takie jak wchodzenie po schodach, przejście kilku metrów czy trzymanie przedmiotów, stają się wyzwaniem. Ta słabość nie pojawia się przypadkowo. Jest bezpośrednią konsekwencją nagromadzenia płynów i przewlekłych stanów zapalnych, które niszczą zdrowie stawów od środka. Dlatego zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że opuchlizna i kruchość stawów to nie tylko pojedyncze niedogodności, lecz wyraźne sygnały, że twoje ciało potrzebuje pomocy, wszystko się zmienia. Zaczynasz postrzegać problem jako alarm wysyłany przez organizm. A tworząc tę świadomość, stawiasz pierwszy krok ku transformacji swojego zdrowia. Nie chodzi tylko o zmniejszenie wizualnego dyskomfortu, ale o przywrócenie ciału lekkości, mobilności i siły, które pozwolą ci żyć pełnią energii i jakości życia.
A teraz, jak obiecałem, nadchodzi wielkie ujawnienie. Napój przeciwzapalny i detoksykujący, który może odmienić twoje ciało w ciągu zaledwie kilku dni. Nie mówimy tu o nowoczesnych formułach ani drogich produktach reklamowanych w telewizji. Mówimy o prostym przepisie, składającym się z naturalnych składników używanych od wieków, które przetrwały pokolenia i były częścią życia dawnych i średniowiecznych ludów. Wyobraź sobie czasy, gdy nie istniały leki przemysłowe ani apteki na każdym rogu. Ludzie sięgali po naturę, aby łagodzić bóle, zmniejszać stany zapalne i wzmacniać ciało. Te same składniki, które wspierały zdrowie tylu pokoleń, są dziś dostępne dla nas, a ich skuteczność potwierdzają zarówno tradycja, jak i nowoczesna nauka. Podstawę tego napoju stanowią trzy potężne składniki: imbir, cytryna i kurkuma. Imbir używany od starożytności w różnych kulturach jest znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych, pomagając łagodzić ból stawów i stymulować krążenie. Cytryna, bogata w witaminę C i przeciwutleniacze, działa jako naturalny detoks, oczyszczając organizm z toksyn i wzmacniając układ odpornościowy. Z kolei kurkuma, nazywana przez wiele ludów złotem ziemi, uważana jest za jeden z najpotężniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych, działając bezpośrednio na stawy, zwalczając stany zapalne powodujące ból i sztywność. Nowoczesna nauka potwierdza to, co ludzie wiedzieli od wieków. Badania pokazują, że imbir zawiera gingerol, aktywny związek redukujący stan zapalny i poprawiający mobilność. Cytryna dzięki swojej kwasowości i wysokiej zawartości witaminy C wspomaga produkcję kolagenu, niezbędnego do utrzymania mocnych i odpornych stawów. Kurkuma natomiast zawiera kurkuminę, substancję działającą przeciw stanom zapalnym i wspomagającą eliminację nadmiaru płynów, działając jak naturalny diuretyk. To właśnie ta kombinacja sprawia, że napój jest tak skuteczny, nie tylko redukuje opuchliznę, ale działa bezpośrednio na przyczynę problemu, przywracając energię i elastyczność ciała. Wyobraź sobie teraz, że codziennie stosujesz ten przepis, czując ciało lżejsze, krążenie lepiej funkcjonujące, a twoje stawy reagujące z większą siłą i mniejszym bólem. To nie jest tylko starożytna tradycja, to naturalne, dostępne rozwiązanie, które może zmienić sposób, w jaki dbasz o swoje zdrowie. A teraz, gdy już wiesz, jak ten potężny napój działa na twoje ciało, przejdźmy do najlepszej metody jego przygotowania, abyś mógł w pełni korzystać ze wszystkich jego korzyści w sposób bezpieczny i skuteczny.
Przepis jest prosty, ale właściwy sposób przygotowania robi ogromną różnicę w wynikach. Będziesz potrzebować dwieście mililitrów ciepłej wody, soku z połowy cytryny, jednej łyżeczki startego imbiru i pół łyżeczki kurkumy w proszku. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki, aż kurkuma i imbir całkowicie rozpuszczą się w wodzie, tworząc jednorodny napój gotowy do spożycia. Najlepiej pić ten napój rano, na czczo, codziennie przez siedem kolejnych dni. Ten czas pozwala organizmowi lepiej wchłonąć składniki odżywcze, maksymalizując efekty przeciwzapalne, moczopędne i detoksykujące przepisu. Ważne jest utrzymanie regularności. Każdy dzień przyczynia się do zmniejszenia opuchlizny, wzmocnienia stawów i przywrócenia mobilności oraz lekkości ciału. Jedna fundamentalna uwaga. Napój jest uzupełnieniem, nie zastępuje leczenia medycznego. Jeśli masz jakąś specyficzną chorobę lub ograniczenia dietetyczne, warto w prosty i szybki sposób skonsultować się ze specjalistą przed rozpoczęciem kuracji. Tylko to gwarantuje, że w pełni skorzystasz z korzyści w sposób najbezpieczniejszy i najbardziej efektywny. Stosując tę rutynę poprawnie, zauważysz znaczące zmiany w ciągu kilku dni. Zmniejszenie opuchlizny, większą swobodę ruchu i mocniejsze stawy. Sekret tkwi w naturalnym połączeniu składników, właściwym sposobie przygotowania i regularnym spożywaniu. Wprowadzając ten krok, dajesz swojemu ciału szansę na regenerację od wewnątrz w sposób naturalny, bezpieczny i efektywny. Teraz możesz się zastanawiać, co tak naprawdę dzieje się w moim ciele w ciągu tych siedmiu dni. Pozwól, że wyjaśnię to jasno, abyś mógł zobaczyć każdą przemianę dziejącą się od środka na zewnątrz. Pierwszego dnia zaczynasz zauważać redukcję opuchlizny. Te zatrzymane w organizmie płyny, które powodują uczucie ciężkości w nogach, kostkach i dłoniach, zaczynają być usuwane. Dlaczego te płyny się zatrzymują? Głównie z powodu złego krążenia, nadmiaru sodu i nagromadzonych toksyn, które sprawiają, że ciało zatrzymuje wodę jako formę ochrony. Dzięki składnikom napoju pomagasz organizmowi regulować ten proces naturalnie, pozwalając mu uwolnić nadmiar i złagodzić opuchliznę. Od drugiego do trzeciego dnia odczuwasz stopniową poprawę lekkości. Stawy, które wcześniej wydawały się sztywne lub bolesne, zaczynają lepiej reagować na ruchy. To tak, jakby ciało dziękowało za dostarczone związki przeciwzapalne i antyoksydacyjne, które działają bezpośrednio na przyczynę problemu, a nie tylko na objawy.
Imbir i kurkuma pracują nad redukcją cichych stanów zapalnych, które niszczą siłę stawów, podczas gdy cytryna pomaga w eliminacji toksyn utrudniających równowagę organizmu. Między czwartym a piątym dniem poprawa staje się jeszcze bardziej zauważalna. Twoje ruchy stają się łatwiejsze, sztywność maleje, a wspinanie się po schodach, chodzenie czy wykonywanie codziennych czynności przestaje być tak uciążliwe. W tym okresie napój zaczyna działać głębiej, wzmacniając stawy i poprawiając krążenie, sprawiając, że ciało czuje się lżejsze, bardziej elastyczne i aktywne. Od szóstego do siódmego dnia możesz zauważyć pełną przemianę. Mniej opuchlizny, większa mobilność i mocniejsze stawy. Ciało funkcjonuje teraz bardziej efektywnie, eliminując toksyny, redukując stany zapalne i pomagając w odzyskaniu zdrowia stawów. Imponujące jest to, jak coś tak prostego i naturalnego może przynieść widoczne efekty w tak krótkim czasie, gdy jest stosowane regularnie i w prawidłowy sposób. Aby w pełni wykorzystać tę przemianę, niezbędne jest utrzymanie rutyny i zdrowych nawyków, takich jak stałe nawodnienie i codzienne lekkie ćwiczenia. Przestrzegając wszystkiego prawidłowo, dajesz swojemu ciału szansę na regenerację i wzmocnienie w sposób naturalny. Jeśli chcesz nadal otrzymywać takie porady, które naprawdę działają i zmieniają twój codzienny komfort, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowości i zawsze będziesz na bieżąco z prostymi i skutecznymi rozwiązaniami dla swojego zdrowia. A teraz dam Ci jeszcze jeden prezent. Kilka dodatkowych wskazówek, aby jeszcze bardziej wzmocnić efekty tego napoju i pomóc ciału w pełnej regeneracji. Po pierwsze, pij dużo wody w ciągu dnia. Nawodnienie jest kluczowe, aby pomóc w eliminacji zatrzymanych płynów i nagromadzonych toksyn, wzmacniając efekt detoksykujący napoju. Po drugie, ogranicz spożycie soli i żywności ultraprzetworzonej, ponieważ bezpośrednio przyczyniają się do opuchlizny i utrudniają naturalne działanie przeciwzapalne składników. Po trzecie, codziennie wykonuj krótkie spacery lub lekkie ćwiczenia. To aktywuje krążenie, poprawia wchłanianie składników odżywczych z napoju i stopniowo wzmacnia stawy. Po czwarte, inwestuj w proste, nawet szybkie rozciąganie, które pomaga utrzymać mobilność i elastyczność, zapewniając, że poczujesz korzyści napoju w każdym ruchu swojego ciała. I wreszcie, utrzymuj konsekwentną rutynę. Regularność jest sekretem, aby efekty stały się widoczne i trwałe, przekształcając twój codzienny dzień w lekkość, energię i zdrowie. Jeśli chcesz zobaczyć część dwóch z jeszcze większą liczbą wskazówek i trików, jak dbać o ciało i maksymalizować efekty, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij włączyć powiadomień, aby niczego nie przegapić. W ten sposób zapewniasz sobie dalszy dostęp do treści, które naprawdę robią różnicę dla Twojego zdrowia i samopoczucia.